W branży I T nie wystarczy już tylko znać się na technologii. Coraz częściej ten sukces jest definiowany przez połączenie rozwiniętych kompetencji technicznych, jak i tych miękkich. Pracodawcy szukają ludzi, którzy nie tylko potrafią programować, ale także współpracować, analizować, zarządzać, a przede wszystkim rozumieją to zagrożenie, jakie niesie ze sobą rozwój nowych technologii. W erze sztucznej inteligencji i powszechnego korzystania z chmury obliczeniowej, cyberbezpieczeństwo staje się coraz bardziej kluczowym obszarem w I T. I to właśnie tutaj spotykają się te umiejętności techniczne, jak i umiejętności strategicznego myślenia. Czy istnieje taka dziedzina naukowa, która łączy te dwa światy? Tak, dokładnie to oferuje kierunek Informatyka, Zarządzanie Bezpieczeństwem Informacji. Jest to kierunek niezwykle aktualny, potrzebny i super praktyczny. Czym jest zarządzanie bezpieczeństwem informacji?
Więc jesteśmy społeczeństwem informacyjnym, czyli takim społeczeństwem, w którym informacja odgrywa kluczową rolę dla funkcjonowania przedsiębiorstw, administracji publicznej, no i innych podmiotów. I tą informację musimy chronić. Ze względu na to, że ona występuje w różnych formach, na różne sposoby ją przechowujemy i transmitujemy, to takie zarządzanie jest wyzwaniem. Musimy zastosować techniki zarządzania bezpieczeństwem informacji. Zatem zarządzanie bezpieczeństwem informacji to dziedzina, która łączy wiedzę i umiejętności techniczne, organizacyjne, prawne i społeczne w celu ochrony informacji niezależnie od postaci, w jakiej ona się znajduje. Czy to w postaci cyfrowej, czy to w postaci papierowej.
Jakie umiejętności techniczne są kluczowe w obszarze cyberbezpieczeństwa?
Bezpieczeństwo jest obszarem, gdzie wymagana jest dosyć szeroka wiedza, jeżeli chodzi o umiejętności techniczne i także nietechniczne. A między innymi, nie wiem, kryptografia, na przykład rzeczy związane z systemami operacyjnymi, sieciami i tak dalej. Wszystko zależy od tego, w jaki obszar pójdziemy później, bo na początku, wiadomo, potrzebujemy dosyć szeroką wiedzę, ale później będziemy kształcili się w kierunku bardziej zaawansowanym, na przykład zostaniemy analityk-, analitykami S O C-a i taki analityk S O C-a będzie musiał bardzo dużo wiedzieć na temat tego, co się dzieje w systemie operacyjnym, w sieciach, żeby móc interpretować logi. Będzie musiał obsług-, umieć obsługiwać też takie systemy jak systemy typu S I E M, które służą właśnie do analizy, korelacji logów. Podobnie, jeżeli na przykład chcielibyśmy zostać analitykiem malware'u, to tam znowuż będziemy potrzebować dosyć dużą wiedzę programistyczną i to w takich językach, które standardowo dla programistów współcześnie nie są do końca potrzebne, na przykład assemblery czy też język C. A znowuż są też czasami mniej techniczne rzeczy potrzebne, jak na przykład audytor systemów. Taki człowiek będzie potrzebował wiedzę szeroką, a niekoniecznie jakąś głęboką wiedzę, e, związaną z konkretnymi technologiami. We wszystkich tych obszarach bardzo istotna jest też umiejętność analizy ryzyka, ponieważ analiza ryzyka pojawia się w każdej poddziedzinie cyberbezpieczeństwa, a także, aczkolwiek to jest umiejętność miękka, rozumienie kontekstu biznesowego. Taka osoba pracująca z bezpieczeństwem musi dobrze rozumieć, jakie są też potrzeby biznesu.
Jaką rolę odgrywa sztuczna inteligencja i technologia chmurowa w kontekście cyberbezpieczeństwa?
Obie te technologie, obie te rzeczy, sztuczna inteligencja i technologie chmurowe, są generalnie współczesnością czy też, też przyszłością, więc dlatego są bardzo istotne. Jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, no to bardzo dużo pomaga nam, jeżeli chodzi o analizę wielkich, dużych ilości danych właśnie w cyberbezpieczeństwie, na przykład przy analizie logów, przy analizie zachowań użytkowników i tym podobne. Pomaga nam wcześniej wykrywać anomalie, czy też zdarzenia, które są niestandardowe, trudne czasami do wychwycenia przez, przez człowieka, a łatwe do wychwycenia właśnie przez sztuczną inteligencję. Technologie chmurowe z drugiej strony są wszechobecne we współczesnym świecie, wszędzie się z nimi spotykamy. Umiejętność pracy z tymi technologiami jest krytyczna, ponieważ praktycznie w każdym przypadku gdzieś będziemy musieli obsługiwać albo te, będziemy musieli obsługiwać te technologie chmurowe, albo pracować z nimi, wykorzystywać je. Więc jest to bardzo istotne, jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo.
Co wyróżnia kierunek informatyka, zarządzanie bezpieczeństwem informacji na tle innych kierunków studiów?
Wyróżnia nas silne powiązanie z biznesem. Posiadamy własną radę programową złożoną z ekspertów w dziedzinie zarządzania bezpieczeństwem informacji i cyberbezpieczeństwa. W programie kształcenia kładziemy nacisk na współpracę studentów w ramach zespołów. W trakcie studiów studenci będą uczyć się podstaw tworzenia bezpiecznego i niezawodnego oprogramowania. Będą uczyć się, jak konfigurować i dbać o infrastrukturę informatyczną, także tą utrzymującą usługi chmurowe. Nie możemy obecnie zapominać także o sztucznej inteligencji, musimy jej także zapewnić bezpieczeństwo. Ale należy pamiętać, że jedną z najważniejszych platform przetwarzania informacji jesteśmy my sami i nasz mózg. Musimy także na tym studiach nauczyć się, jak zarządzać informacją wtedy, gdy jest ona przetwarzana przez człowieka. Będziemy uczyć o standardach prawnych, politykach bezpieczeństwa, ale będziemy też uczyć o kompetencjach społecznych, które są potrzebne do pracy w organizacji złożonej z ludzi.
Jakie możliwości zawodowe są po tych studiach?
Po naszym kierunku możecie znaleźć zatrudnienie w bankach, w I T, w software house'ach, w działach compliance oraz w wielu, wielu innych miejscach, wszędzie tam, gdzie jest potrzebne specjaliści do spraw cyberbezpieczeństwa.
Jakie przedmioty muszę zdać na maturze, aby dostać się na ten kierunek?
Zgodnie z rekrutacją A G H tutaj liczą się Wam dwa spośród trzech przedmiotów. Jest to informatyka, matematyka lub fizyka. Zapraszam do sprawdzenia szczegółowych informacji na naszej stronie informacyjnej rekrutacja A G H kropka edu kropka p l.
Hej, świat I T nie stoi w miejscu i my też nie. Na kierunku informatyka, zarządzanie bezpieczeństwem informacji nauczysz się tego, co naprawdę ma znaczenie. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, napisz do nas na naszych mediach społecznościowych i koniecznie odwiedź naszą stronę wydziałową. No i co? Mam nadzieję, do zobaczenia już w październiku.